Flesh and blood has not revealed this to you.
Ciało i krew nie objawiły ci tego.
You never learned it through the educational line.
Nie nauczyłeś się tego w ramach wykształcenia.
You never learned it through the denominational line.
Nie nauczyłeś się tego w ramach denominacji. Nie nauczyłeś się tego według wytycznych denominacji.
They're fine. Education, denomination is fine.
One są świetne.
Part of it. But people are laying too much to that, and they're leaving the spiritual discernment.
Wykształcenie, denominacja jest świetna. To jest część tego. Lecz ludzie zanadto polegają na tym, a opuszczają duchowe rozeznawanie, rozumiecie?
See? Flesh and blood has not revealed this to you, but my Father, which is in heaven, has revealed this to you.
Ciało i krew nie objawiły ci tego, lecz mój Ojciec, który jest w niebie, objawił to tobie.
And upon this rock build my church, and the gates of hell can't prevail against it.
I na tej skale ja zbuduję mój kościół, a bramy piekielne nie przemogą go.
Will never be able to prevail, shows they will be against it.
Nie będą nigdy w stanie pokonać go, co wskazuje na to, że będą walczyć przeciw niemu.
Now what the gates of hell is against? It ain't against the denomination.
Zważajcie teraz i zobaczcie, przeciwko czemu są bramy piekła.
Government recognizes that.
One są przeciwko denominacji.
It is the world recognizes our denominations, all of it.
Władza ją uznaje. To nie to. Świat uznaje nasze denominacje.
We have the right.
Wszystkie. My mamy prawo.
Each one of us is American citizens.
Każdy poszczególny z nas, obywateli Ameryki, mamy prawo do denominacji, co jest fajne.
We have the right to denomination, which is fine. We appreciate that.
My sobie to cenimy.
But that's not what the gates of hell is against.
Lecz bramy piekielne nie są przeciwko temu.
It's against spiritual revelation of Christ being here now, the same today and forever.
One są przeciwko duchowemu objawieniu tego, że Chrystus jest obecnie tutaj, ten sam wczoraj, dzisiaj, na wieki.
That's what it's against.
Przeciw temu właśnie one walczą.
The gates of hell shall be against it, but it shall never prevail.
Bramy piekielne będą przeciwko temu, lecz one nie przemogą go.
Jesus, I preached the other night, maybe down there.
Spójrzcie tutaj, jeżeli zechcecie. Jezus głosiłem niedawno, gdzieś wieczorem, być może tam na południu.
It wasn't so from the beginning. We have to go back to the beginning to find our text now for just a moment.
Na początku tak nie było. Musimy iść z powrotem do początku, by znaleźć nasz tekst teraz.
At the beginning there was Cain, intellectual, built a fine church.
Na krótką chwilę tylko. Na początku był Kain intelektualny, zbudował fajny kościół.
We would say made a fine altar, offered up a sacrifice, prayed, sincere, gave thanks, paid his tithes, everything, just as religious as Abel was.
Jakbyśmy powiedzieli, zbudował piękny ołtarz. Złożył na nim ofiarę, modlił się szczerze, złożył podziękowania, złożył swoją dziesięcinę. Wszystko czynił tak samo religijnie jak Abel.
But Abel, no Bible in them days, but by spiritual revelation.
Lecz Abel! Nie było Biblii w owych czasach, lecz dzięki duchowemu objawieniu zobaczył, że nie chodziło o owoce z pola, które spowodowały grzech.
He seen that it wasn't fruits of the field that caused us to sin. It wasn't apples that they eat.
Nie były to jabłka, które oni zjedli.
See, it wasn't apples.
Widzicie? Nie były to jabłka.
Revelation told him that.
Objawienie powiedziało mu to. I nie były to owoce, które spowodowały, że on musiał wyjść z raju.
And it wasn't the fruits that caused him to come out of there. It was life.
Było to życie.
Separation of life. So he went and got a lamb and offered it in his faith, which is spiritual revelation.
Oddzielenie życia. Więc on wyszedł, wziął baranka i ofiarował go za siebie we wierze, która jest duchowym objawieniem.
Amen.
Amen.
Oh, the revelation of God.
To objawienie Boże.
Spiritual revelation was revealed to him.
Duchowe objawienie było mu objawione.
It isn't fruit.
Nie były to owoce, nie były to jabłka, nie były to brzoskwinie, śliwki ani gruszki.
It isn't apples. It isn't peaches, plums, or pears. It was a separation of life.
Było to odseparowanie od życia, więc on wyszedł i wziął życie i złożył je w ofierze zamiast owoców.
So he went and got life and offered it instead of fruit. Your works are your own hands.
Owoce są tym, co ty czynisz, twoimi uczynkami, twojej własnej ręki, tym, co ty czynisz.
What you do, build this, I'll go sit down that. That's good. He had an altar just the same as the other did.
Ja pójdę i zbuduję to, ja uczynię to, ja będę wspierał to.
Both of them had altars like but it was the re- spiritual revealed truth of the thing where the Spirit of God revealed it.
To jest dobre. On miał ołtarz dokładnie tak samo, jak miał jego brat. Obaj mieli ołtarze, to było dobre, lecz było to duchowe objawienie prawdy tej rzeczy.
Upon that Spirit of God revealed it.
Ponieważ Duch Boży objawił ją i na tej skale, na skale, na której umarł Chrystus, na skale wieków, na tej skale, na której umarł baranek Abla.
Died on the rock of ages, upon the rock that Abel's lamb died on.
Ten młody Abel, kiedy on włożył swoje ręce na tego małego baranka, a jego biała wełna została zbroczona krwią, kiedy on wziął ostry kamień, nie mieli wówczas włóczni w owych czasach i przeciął mu jego szyję o tak, uderzając w nią kamieniem.
As he put his hands upon that little lamb, and its little white wool being bathed, that he took a, a rock, and they didn't have a lance in that day, and chopped its little neck like that and hammered it, and the poor little thing died, and the blood bathed in his hands, and his little poor old babe was bloody, and he cried speak of the Lamb of God to come four thousand years later.
A to biedne stworzonko umierało, krew spływała mu po rękach i cała wełna baranka była zbroczona krwią i on beczał i umierał. O czym to mówiło? O baranku Bożym cztery tysiące lat później, duchowo objawiony Kościołowi, a on go odrzucił i ludzie nazywali go Belzebubem i diabłem, ponieważ wszyscy prorocy mówili o tym.
Spiritually revealed, the church turning him down, and the people called him Beelzebub and the devil, because all the prophets that spoke out, they denied the prophets.
Ludzie zaprzeczyli prorokom.
Oh, he said, you build their sepulchres and you put them in there.
O, powiedział on, wybudujecie ich grobowce, a włożyliście ich tam, wy ściany pobielane. On im to powiedział, bez duchowego rozeznania, nie wiedzieli, że to był baranek Boży, że on miał być właśnie takim i postępować w taki sposób, ponieważ on wypełniał Boże Słowo.
He was supposed to be that way and act that way because he was fulfilling the Word of God. And the Holy Ghost Church today acts the way they do, doing the things they do, they're fulfilling the Word of God.
A Kościół Ducha Świętego dzisiaj działa tak, jak oni działają. Czyni rzeczy, które oni czynią.
Peter said on the day of Pentecost,
Oni wypełniają Słowo Boże, alleluja. Widzicie, Piotr powiedział w dniu pięćdziesiątym. To jest to.
to your children, and them that's far off, even as many as the Lord our God shall call.
I on powiedział, to jest dla was i dla waszych dzieci, i dla tych, którzy są jeszcze daleko, ilu ich Pan, nasz Bóg, powoła.
Them same inspired prophets said the evening light would shine, there'd be a former and latter rain together.
Ci sami natchnieni prorocy prorokowali, że wieczorne światło będzie świecić, że będzie wczesny i późny deszcz razem, jak w dniach łaski.
As in the days of grace would be here, what is it? The former rain's coming over.